Konwent Fantastyki w Gnieźnie po raz 13. Fantasmagorię odwiedzili miłośnicy tego gatunku rozrywki z całej Polski, chcąc poznać innych. Program był jak zwykle na tyle różnorodny, by każdy znalazł coś dla siebie.
Ja jestem generalnie z małej miejscowości Owieczki. Znajduje się bardzo blisko Łubowa. Jestem tutaj z bratem, który gdzieś mi uciekł, bo jest na prelekcjach, a ja miło czas spędzam z moimi przyjaciółmi nowymi, więc no, ale tutaj no generalnie no co no. Przyszłam zobaczyć, jacy są wystawcy, poznać nowych przyjaciół, nowe znajomości.
Mnie interesuje najbardziej anime, ale po części też już powoli się wkręcam K-pop. Praktycznie można powiedzieć, że dużo tutaj rzeczy, które się znajduje, są w centrum mojego zainteresowania. Interesuję też się japonistyką ogólnie, kraj Japonia, czyli ogólnie właśnie takie anime, K-pop i wszystko, co tam w Azji Zachodniej.
Jak się przyjeżdża na Fantasmagorię, to strój jest ważny również?
O, znaczy, dla mnie tak, z racji tego, że jestem właśnie cosplayerem. Nie jest jakby obowiązkowy, także można przyjechać, nie trzeba, ale po prostu to sprawia, że czuję się jak jestem kimś innym, czasami fajnie jest poczuć się jak ktoś inny, a także ja zawsze akurat na konwenty przyjeżdżam w cosplayu.
Kim dzisiaj jesteś?
Jestem dość mało znaną postacią, ale jestem Zazim z serii Trigun, która jakby oryginalnie jest z roku 98, ale właśnie w tym roku zrobili adaptację tego i tak, nikt mnie jeszcze nie poznał na tym konwencie.
Fantasmagoria to wiele przeróżnych atrakcji, bo zainteresowania jej uczestników są najróżniejsze.
Dokładnie. Fantasmagoria jest szeroko otwarta na tak zwany fandom. Jak widać i zachęcamy ludzi do czynnej aktywności. Jednym z najważniejszych naszych punktów programu jest konkurs cosplay. Pomysły są wszelakie, jest to od Wiedźmina, Warhammera, wszystkie światy fantastyczne. Cosplay to jest tak naprawdę jakaś odgrywanie roli. Wybieramy sobie postać, tworzymy jej strój. Nasz konkurs polega na rundzie jury czteroosobowym, który po prostu ocenia stroje, wykonanie strojów, scenki pod względem wizualnym. I co już by można powiedzieć, polega to po prostu na zabawie, wczuciu się w daną postać, którą odgrywamy. Jest tak zwana sala Star Wars, która już nam towarzyszy od wielu lat. Nowością jest tak zwana kuźnia 3D, którą chłopacy tłumaczą, na czym polega druk 3D, od czego zacząć, jak się tym zacząć bawić i się wyszkolić. Kolejną salą jest Toho, która jest u nas po raz drugi. Jest to po prostu chińska zabawa dźwiękiem i obrazem. Mamy w tym roku dwie sale bitewniakowe, w których odbywa się przykładowo turniej tak zwanego X-Winga. Są to gry bitewniakowe, czyli małe figurki na planszy, gdzie toczą się wielkie bitwy. Kolejną salą oczywiście jest sala mangi i anime, która jest jedną, uważamy, z lepszych sal pod względem programu, a także jest sala prelekcyjna, gdzie gościmy naszych gości pisarzy, gości tiktokerowych lub po prostu youtuberów.
Literatura, jeżeli chodzi o fantastykę, moim zdaniem przynajmniej jest najważniejsza, dlatego Fantasmagoria wraz z Biblioteką Publiczną Miasta Gniezna zaprosiła kilku bardzo ciekawych gości. Mianowicie mamy okazję gościć Wojciecha Gunię, który jest świetnym pisarzem tworzącym w nurcie weird fiction, czyli dziwnej fikcji, czyli powiedzielibyśmy ogólnie horroru. Gościmy również Michała Gołkowskiego, który jest pisarzem oraz tłumaczem, a także przede wszystkim Piotra Cholewę, który jest świetnym tłumaczem, znanym przede wszystkim z tego, że przetłumaczył wszystkie dzieła Pratchetta, oraz jego żonę, Elę Gepfert, która jest ikoną polskiego fandomu, bez której fandom by nie istniał. Także gości mamy naprawdę imponujących, naprawdę mają wiele do powiedzenia, ciekawych rzeczy.
Fantasmagoria w ramach Królewskiego Festiwalu Artystycznego była organizowana po raz drugi.